Szanowni Państwo, pozdrawiam po raz ostatni w tym roku ze Strasburga, gdzie właśnie skończyła się sesja Parlamentu Europejskiego. Z oczywistych względów zdominowana była sprawami toczącej się wojny w Ukrainie. Po pierwsze, przyznaliśmy narodowi ukraińskiemu nagrodę Sacharowa. Sacharow był ojcem radzieckiej bomby wodorowej, ale także znanym dysydentem. I um, cierpiał za to, a więc jest to nagroda jakby skrojona pod to, co cierpi dzisiaj, z także z powodu postsowieckiej i neoimperialnej ideologii prezydenta Putina, naród ukraiński. Um, zdalnie e, przemawiał do nas prezydent Ukrainy Zełenski. Po drugie, i tu jestem szczególnie dumny, bo to z mojej inicjatywy debatowaliśmy nad rezolucją w sprawie uznania Hołodomoru za ludobójstwo. Pamiętajmy, co się wydarzyło w Związku Radzieckim w latach trzydziestych. To nie była klęska braku żywności, bo Związek Radziecki przez cały okres głodu żyto, ziarno eksportował. Zabierano to ziarno do, w głąb Rosji, do, do miast celem uprzemysłowienia Związku Radzieckiego. Ludobójstwo polegało na tym, że oddziały N K W D okrążały powiat lub gminę, aktywiści partyjni zabierali całość jedzenia, wszystko do ostatniego ziarnka i uniemożliwiano ludziom wyjście spoza tego kordonu, aż umarli. Było to więc po prostu masowe mordowanie przy pomocy głodu. Ono miało miejsce także na Powołżu i w Kazachstanie, ale w, na Ukrainie było jednocześnie związane z czystką intelektualistów, nauczycieli, wszystkich tych, którzy utrzymywali ukraińską tożsamość narodową w miastach. Więc szacuje się, że za, zamęczono cztery miliony chłopów i dwieście tysięcy ukraińskich działaczy. Cel był taki sam jak już w carskiej Rosji, gdy zabraniano publikowania książek po ukraińsku, i taki sam jak dzisiaj ma prezydent Putin. To znaczy sprowadzić ukraińskość do lokalnego rosyjskiego folkloru. Odmówić Ukrainie prawa do bycia narodem z własną kulturą, z własną, z własnymi instytucjami, z własnym państwem. I to państwem, które jeszcze może aspirować do instytucji europejskich szybciej niż Rosja.
Ta rezolucja została przyjęta olbrzymią większością w Parlamencie Europejskim, a jeśli Państwa temat interesuje, to oczywiście polecam serdecznie wydaną w kilkunastu językach książkę mojej żony Czerwony Głód autorstwa Anne Applebaum. Po trzecie, debatowaliśmy nad przyczynami i skutkami rosyjskiego bombardowania Ukrainy. W swoim przemówieniu zwróciłem uwagę na ten obleśny rechot wśród propagandystów Putina w tamtejszej telewizji państwowej, którzy się, którzy się naśmiewają z, z dźwięku lecącego na Kijów drona czy rakiety. To jest prawdziwa twarz rosyjskiego faszyzmu, rosyjskiego neoimperializmu. To są ci goście, którzy za skradzione Rosjanom pieniądze kupują sobie willę we Włoszech. Dzięki Bogu już je zarekwirowaliśmy. A teraz się śmieją, że Ukraińcy marzną czy nie mają elektryczności podczas, podczas zimy. Musimy odebrać tym gościom ten, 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 ten rechot z, z tych ich kacapskich twarzy. I musimy pomóc Ukrainie. Dlatego dzięki szczodrości państwa z Malborka, ale także z, z dodatkiem ufundowanego przeze mnie agregatu pojechała kolejna terenówka na Ukrainę w zeszłym tygodniu. Ponadto zatwierdziliśmy osiemnaście miliardów euro dla Ukrainy na przyszły rok i nie rozumiem, dlaczego premier Morawiecki kazał razem z premierem Orbanem uzależniać zatwierdzenie tej inicjatywy w, na, na Radzie Ambasadorów Unii Europejskiej, państw członkowskich, uzależniając to od kwestii niezwiązanych z Ukrainą. Jeszcze niedawno potępiał za to Orbana, a teraz próbuje szantażem wymóc na Unii to, żeby ta nie stosowała naszych wspólnych uzgodnionych zasad praworządności i myśli, że w ten sposób wyrwie pieniądze na kampanię wyborczą PiSu bez przestrzegania praworządności w Polsce. Nie sądzę, ale pokazał, jakim jest hipokrytą. Wreszcie debatowaliśmy o ingerencjach zewnętrznych na Unię Europejską i Parlament Europejski. Te ingerencje oczywiście przyjmują najróżniejsze postaci. To, to jest finansowanie partii politycznych, to jest działalność Russia Today, Sputnika, czy retransmitowanie głównych kanałów rosyjskiej telewizji. To jest też wpływanie na parlament, gdzie, jak Państwo wiedzą, doszło do aktu korupcji, który moim zdaniem pokazuje, że służby parlamentu i belgijska policja są sprawne. Wykryto przestępstwo korupcyjne, niezgodne z każdymi zasadami w każdym państwie i sprawcy już siedzą. Znaczy nie wolno nikomu brać pieniędzy w torbach i uzależniać od tego sposób swojego funkcjonowania. I to nie ma nic wspólnego z praworządnością. Praworządność to nie jest taki stan, w którym nikt nie popełnia przestępstw. Przestępstwa były, są i będą. I od tego jest policja i prokuratura, żeby je wykrywać i za nie karać, yy, yy, udowadniając winę przed niezależnym sądem. Praworządność to jest działanie instytucji państwowych w ramach prawa, w zgodzie z konstytucją. Więc y, y, takie y, y, argumentowanie członków PiSu, że y, Unia jest niepraworządna, bo ktoś złamał prawo, jest bez sensu, jest kompletnym y, pomyleniem pojęć. Zaapelowaliśmy też o zmianę wieloletnich ram finansowych, no bo są ekstraordynaryjne wydatki, pandemia, wojna na Ukrainie. Wydaje mi się, że to nie wymaga, nie wymaga argumentacji. I wreszcie chciałbym się podzielić dobrą wiadomością. siedemdziesiąt dwa procent obywateli Unii uważa, że ich kraj skorzystał na członkostwie w Unii Europejskiej. Więc siedemdziesiąt dwa procent obywateli Unii, informuję pana, panie prezesie Kaczyński, to nie są sami Niemcy. To jest trzy czwarte obywateli Unii. I jakoś nie zauważyłem, żeby Francuzi, Hiszpanie czy Włosi żyli pod butem niemieckim. No a, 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 a uważają, że, że Unia jest dla nich korzystna. I wreszcie siedemdziesiąt cztery procent obywateli Unii popiera pomoc Unii Europejskiej dla Ukrainy w związku z rosyjską inwazją. Czyli oni o, o, okazują solidarność z nami, z Europą Środkową i Wschodnią i dlatego oczywiście my też powinniśmy okazywać solidarność wtedy, gdy na południowej flance Unii dzieje się coś niedobrego. Czyli zdecydowana większość obywateli Unii Europejskiej popiera tutaj sankcje, twarde działania wobec Rosji, aż do wyprowadzenia się wojsk rosyjskich z Ukrainy. To spory sukces naszej europejskiej rodziny, naszej europejskiej tożsamości. Tyle z mojej strony. Jak wspomniałem, to ostatnie spotkanie Parlamentu Europejskiego w tym roku, więc w tej roli jako europoseł i sprawozdawca z sesji serdeczne życzenia dla wszystkich, którzy mnie słuchają. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Dziękuję bardzo.